Do cholery jasnej nie idzie wytrzymać. Chodzi non stop, dzień noc.
Cały czas w ten sposób, tak?
Cały czas. I kurde, i na policji byli od soboty. Przyjechali w sobotę, w nocy między pierwszą drugą załączyli po cichutku i koniec.
Proszę nie regulować odbiorników. Taki właśnie hałas emituje agregat prądotwórczy postawiony przed domem rodziny Rosiów. Agregat stoi od soboty. Od soboty cała rodzina nie może spać.
No cholera już bierze człowieka.
No jak wygląda życie? Pan mówi, dzieci nie śpią?
No nie śpią, nie uśpi się. Ta malutka wnuczka yy, od syna przyjechali. No nie uśpi się żadne. No, no już nie wiem.
Żeby nie być gołosłownym, pan Józef zaprasza nas do siebie późnym wieczorem. Ruch na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery powoli zamiera. Niemal cała rodzina zbiera się do snu.
A to nawet przy zamkniętych oknach słyszę, że, że i tak to...
Wyrczy, tak wyrczy.
Przeszkadza ci to? Ten dźwięk?
Tak.
Jak ci przeszkadza? Co się dzieje?
Głowa mnie niekiedy boli.
Okazuje się, że spać nie może też i reszta wsi. Na wieść o naszej wizycie pod domem Rosiów pojawiła się spora grupa mieszkańców.
No ja myślę, że to jest aktualna polska rzeczywistość, myśl polskich inżynierów z Generalnej Dyrekcji.
Nie polskich, a austriackich i nie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, a prywatnej firmy. Agregaty zasilają bramki do automatycznego poboru opłat za przejazd. Cały system nazywa się Viatol, a uruchomiła go austriacka firma Kapsch.
Jak to działa? No, o co, o co w ogóle chodzi?
Tu najeżdżam na bramkę i automatycznie mam naliczane pieniądze. Sygnał jest. Piknięcie i...
Za ten odcinek przejechany między bramkami.
Za ten, za ten odcinek właśnie przyjechany. U nas w Polsce nic nie ma. Nie wiadomo, czarna magia. Troszkę mi się widzi, że to powinno być pierwsze jakoś to zorganizowane, a dopiero to założone.
Agregaty to wyjście awaryjne. Okazuje się, że firma, która realizowała projekt, sama nie zadbała o jedną z kluczowych kwestii. Kwestii zasilania.
W niektórych miejscach po prostu dłużej niż zakładaliśmy musimy czekać na stałe przyłącze energetyczne.
Urządzenia docelowo mają się znaleźć na tysiącach kilometrów dróg w całej Polsce. W samym powiecie olkuskim stanie ich szesnaście.
Zwątpiłem, jak zobaczyłem, że jest to po prostu napędzane silnikiem diesla tylko po to, żeby, żeby zasilać tą bramkę. To nie mieści się to po prostu w głowie. To się nie mieści w głowie. To, to są rzeczy, no absurd do potęgi entej.
Część z urządzeń zasilanie elektryczne jednak ma. W niektórych miejscach udało się zainstalować agregaty wytłumione. W innych, takich jak podolkuski Zederman, agregaty stoją i buczą w najlepsze.
Bramki w terenie poza zabudowanym mają podłączenie do infrastruktury, a w terenie zabudowanym tuż przy domach ludzkich mają e, agregaty spalinowe. No, idealne rozwiązanie dwudziestego pierwszego wieku.
Żeby agregaty, czyli urządzenie stosowane za króla ćwieczka, stosować w dzisiejszym wieku, gdzie dziesięć metrów mamy do słupa elektrycznego. To jest nienormalna sytuacja.
Na nic się zdają interwencje mieszkańców i radnych, skoro nad inwestorem wisiało widmo sporych kar. Za każdy dzień w opóźnieniu uruchomienia systemu austriacka firma miała zapłacić milion złotych. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad mówi, że o problemie wie, bo na agregaty się sama zgodziła.
Państwo wyrazili zgodę, tak?
Mhm. Wyraziliśmy zgodę, ale wyłącznie pod warunkiem, że te agregaty prądotwórcze są rozwiązaniem tymczasowym, o czym wykonawca doskonale wie, i że muszą spełniać zarówno przepisy prawa dotyczące spraw hałasu, jak i przeciwpożarowych.
Problem z zasilaniem rozwiązała firma czeska. Dlaczego agregaty pracują tak głośno, odpowiedzieć nie chce.
Przyjechali wczoraj y, firma z Czech. Nawet się słowa nie odezwali.
Nerozumíme.
A, nie rozumiecie panowie. Mówię, że hałasuje, że głośne.
Nerozumiem. Nerozumím.
This is loud, too loud.
Nerozumím.
Czy i ewentualnie o ile przekroczone są normy hałasu, na razie nie wiadomo. Przedstawiciel firmy Kapsch utrzymuje, że dla mieszkańców nie powinny być uciążliwe.
Agregaty, które mm, czasowo zasilają bramownicę, są agregatami, które spełniają wszelkie normy wynikające z rozporządzenia ministra środowiska.
Sprawą zainteresował się jednak krakowski Inspektorat Ochrony Środowiska. Pomiary dopiero trwają, ale sam inspektor przyznaje, że coś na rzeczy jest. Z tym, że agregaty spełniają wszystkie normy, zgodzić się nie chce.
Nie, nie, mieszkańcy nie są przewrażliwieni. Na miejsce udało, udali się inspektorzy, którzy zlustrowali teren i faktycznie urządzenia, w tym wypadku te diesle, bardzo głośno chodzą.
A mogę zapytać, kiedy były robione te zdjęcia i gdzie?
E, tak, to są okolice Olkusza. One były robione dwa, dni temu.
Dwa tygodnie temu.
Dwa dni temu, proszę pana.
Ponieważ w Olkuszu zostały wymienione wszystkie agregaty na cichsze.
Ale właśnie, no nie, tym państwu został postawiony agregat w nocy z soboty na niedzielę.
Mhm.
A jak to długo to będzie trwało, to nie wiem. Czy to tak na zawsze?
Nie mówili nic państwu?
Nie.
Operator bramownic przekonuje, że kiedy tylko dostanie pozwolenie od zakładów energetycznych, bramownicę podłączy do linii z zasilaniem i Rośkowie znowu będą mogli spać. Tomasz Pupiec, T V N dwadzieścia cztery.